Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Umiłowani siostry i bracia. Dzieci tej wielkiej ojczyzny, której 103. rocznicę odzyskania niepodległości obchodzimy wspólnie. I dzieci tej małej ojczyzny, jednej z wielu małych ojczyzn, które składają się na tę wielką ojczyznę matkę. Jeden z ojców niepodległości, marszałek i naczelnik państwa, Józef Piłsudski powiedział: naród, który traci pamięć, przestaje być narodem. Staje się jedynie zbiorem ludzi czasowo zajmującym dane terytorium. Dlatego, nie tracąc pamięci, przywołajmy wydarzenie, które miało miejsce tu, w naszej małej ojczyźnie. W pierwszych miesiącach po odzyskaniu niepodległości, w dobie, kiedy jeszcze kształtowały się powojenne układy sił i ustalano nowe granice europejskich państw, odradzająca się po 123 latach zaborów Polska z ogromnym trudem buduje swoją państwowość w niepewności, oczekując na wyniki trwającego od stycznia 1919 roku konferencji pokojowej w Wersalu. I ta nasza mała ojczyzna, Zagłębie Dąbrowskie, stanowi wtedy region przygraniczny, niejako dziedzicząc wielowiekową tradycję położenia na krańcach państwa polskiego, ale również dziedzicząc te wszystkie niepokoje, które wiążą się jakże z żywymi granicami między państwami. Granicami, które nie tylko przebiegają na mapie, Nie tylko są zaznaczone słupami granicznymi, ale przede wszystkim tymi granicami, które przebiegają wzdłuż ludzkich serc. I właśnie w bezpośrednim sąsiedztwie Czeladzi przebiega linia graniczna z pokonanymi w czasie Wielkiej Wojny, ale wciąż niebezpiecznymi Niemcami. I przychodzi dzień 10 marca 1919 roku, kiedy w okolicy kopalni Saturn w Czeladzi dochodzi do starcia militarnego. O godzinie 6:30 polski patrol graniczny pełniący służbę przy szybie Jan natrafia na trzech niemieckich zwiadowców, którzy przekroczyli granicę. Niemcy zostają zatrzymani i rozbrojeni. Natomiast Niemcy zostają zatrzymani i rozbrojeni, ale jednocześnie od strony niemieckiej padają strzały. Oddział niemieckiego Grenzschutzu wdziera się na polskie terytorium. W tym momencie Niemcy posiadają znaczną przewagę. Atakują pozycję plutonu 11 kompanii 7 Pułku Legionów. Po obu stronach padają ofiary. Ulegając niemieckiej przewadze, żołnierze polscy wycofali się pod osłoną zabudowań kopalni. Sytuacja ulega zmianie, gdy do walki przyłączają się zaalarmowane odgłosami strzałów pozostałe sekcje 11 kompanii, stacjonującej na Piaskach i w śródmieściu Czeladzi. Żołnierzy polskich w walce z Niemcami wsparła także grupa pracowników kopalni Saturn, zarówno robotników, ale również i urzędników. I zaskoczeni tym zdecydowanym oporem, nieprzygotowani na to, że ktoś będzie stawiał tak gwałtowny opór, Niemcy wycofują się.
pozostawiając na polu walki znaczną część swoich zabitych i rannych żołnierzy. Udają się na stronę Śląsku. Tego Śląska, który jeszcze wtedy był poza terytorium naszej wielkiej ojczyzny. I tak jak tu, na polu walki złożyli swoje życie polscy żołnierze. Kapral Jan Wodzyński oraz szeregowcy Ignacy Duszyński i Mateusz Kuskowski. Jak przelali swoją krew ranni polscy żołnierze, tak niedługo przyjdzie znów tu z tej naszej małej ojczyzny, z Zagłębia Dąbrowskiego, także z Czeladzi, przyjdzie znów walczyć o powrót Śląska, tej małej ojczyzny, pradawnej polskiej ziemi, na powrót do naszej wspólnej ojczyzny. Ale drodzy bracia i siostry, przywołałem ten fragment historii, ponieważ wczoraj, 10 listopada 2021 roku, na zaproszenie burmistrza miasta Czeladź przyszło mi uczestniczyć w otwarciu i poświęceniu repliki obelisku, który przed 100 lat postawili nasi bracia i siostry, obywatele tej małej ojczyzny, jaką jest Czeladź. Społeczność całego Zagłębia Dąbrowskiego. Postawili ten obelisk ku pamięci potomnych, by był znakiem, który będzie ożywiał pamięć. Bo tak jak powiedział jeden z ojców niepodległości, Józef Piłsudski, naród nie może stracić pamięci, bo wtedy przestaje być narodem.
Inny wielki syn matki ojczyzny, wyniesiony niedawno na ołtarze, błogosławiony kardynał Stefan Wyszyński mówił: kocham ojczyznę więcej niż własne serce i wszystko, co czynię, czynię dla niej. Dziś, kiedy obchodzimy 103. rocznicę odzyskania niepodległości przez naszą ojczyznę, naszą ziemską matkę, każdy z nas musi postawić sobie pytanie, czy kocha tę matkę? Czy kocha tę matkę mimo tego, że jej oblicze może być pełne zmarszczek, bruzd, tak jak pokryta jest bruzdami nasza ojczysta ziemia. Może jest jeszcze w niej wiele niesprawiedliwości. Może nie jest tak piękna, jak marzylibyśmy, ale jest naszą matką. A matkę czci się nie dla jej urody, nie dlatego, że jest ideałem, może wyśnionym, upragnionym, ale dlatego, że jest matką i świętym obowiązkiem dziecka, każdego prawdziwego dziecka jest kochać swoją matkę. Święty Jan Paweł II Wielki w jednej z homilii powiedział: strzeżcie ojczyzny, jak strzegły jej pokolenia, które przed nami żyły. Strzeżcie, gdy ktoś obcy może jedynie na nowo nas zniewolić. Ta ziemia drogą była tym, którzy za nią oddali swe życie. Jesteśmy im winni pamięci i trwania, że Słowianin zawsze ojczyznę kocha nad życie.
Umiłowani siostry i bracia, dziś te słowa zabrzmiały jak proroctwo. Właśnie w świetle tych wydarzeń, które dokonują się w naszej małej i wielkiej ojczyźnie. W naszych sercach i na granicach naszej ojczyzny. Dlatego to pytanie, czy kocham ojczyznę? Czy kocham nad życie? Jest i pozostanie zawsze aktualne. I chciałbym zakończyć to rozważanie przywołaniem tytułu, które Muzeum Saturn, inicjator powrotu tego obelisku pamięci o tych, którzy zginęli za naszą ziemską matkę ojczyznę. Muzeum Saturn nadało tytuł tej mini publikacji Odzyskany pomnik. Myślę, że w rocznicę odzyskania niepodległości ojczyzna musi odzyskać w naszych sercach i w naszych umysłach należne jej miejsce. I każdy z nas, nie tylko ci, jak mundurowe klasy wojskowe, z dumą noszące ten mundur, musi odpowiedzieć sobie na inne pytanie. Czy odzyskała ojczyzna należne jej miejsce w naszych sercach i umysłach? Amen.